Siema miśki, tutaj Maverick. Dzisiaj chciałem powiedzieć, że pogramy sobie w Terrarię po raz kolejny chciałem powiedzieć, ponieważ dawno sobie nie graliśmy w cokolwiek, szczerze mówiąc, chyba już tydzień minął, jak nic nie nagrałem. Chciałem wam powiedzieć, że sorry, że nic nie nagrywałem. Dzisiaj nie pogramy sobie oczywiście w Terrarię. Ja będę tam grał w tle. Nagrałem, właściwie nagram, jeszcze tego nie nagrałem, tą całą akcję, która będzie później. A chciałem wam opowiedzieć historię, czemu mnie nie było. Historia będzie dosyć, dosyć ciekawa. Myślę, że lubicie moje historie. Jak nie, to niech ktoś lepiej wyłączy ten kanał, bo w tej chwili będzie historia. Nie wiem, czy to będzie vlog, czy nie vlog. No ale to jest część mojego życia, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Tak, czemu była akcja, czemu nie nagrywałem? Po pierwsze, męczy mnie gardło. No, to wiecie już od dawna. Przydałyby mi się jakieś gumy do życia, ale nie chce mi się teraz po nie iść. Mam nadzieję, że filmik nie będzie krótki, krótki, nie będzie długi, więc nie będę długo nagrywał. Ale tak, co się działo? Przez święta nie nagrywałem, ponieważ były święta i pomyślałem sobie, a święta i w ogóle i tak dalej i teges. W sumie mi się nie chciało, trochę miałem lenia w dupie. To jest raz. Drugie, po prostu naprawdę, naprawdę męczyło mnie gardło. Nie wiem, kiedy je wyleczę. Szlak mnie już trafia, ale nieważne. Po drugie, zjebał mi się komp. Tak po prostu mi się zjebał, dosłownie mi się zjebał, wszystko mi się poszło jebać. Wszystko, wszystko z tego, z partycji D poszło mi się po prostu, no, poszło na spacer. Jak to się stało? A, bo moja kochana żona oczywiście, ona ma, wiecie, dużo w pracy do roboty i ona, no nie jest do końca zbyt dobra z obsługi, no, ona obsługuje komputer, ale jak już coś trzeba zrobić takiego bardziej skomplikowanego, to już pyta mnie i zapytała mnie, jak zrobić, żeby jak oni kupili komputer nowy, zresztą ja go też wybierałem, ale nieważne, to jak zrobić, żeby było więcej partycji niż jedna. W sensie ona się zapytała, jak zrobić drugi dysk, ale nieważne. <laughs> Jak zrobić, żeby było więcej partycji niż jedna. No i pomyślałem sobie, skoro ona ma siódemkę, to wystarczy w siódemce to zrobić, bo to jest dosyć łatwe. Ale że moja żona nie jest na tyle, jakby to powiedzieć, kumata czasami, w sensie ja nienawidzę tłumaczyć czegoś mojej żonie, bo jak ona nie rozumie, jak ona po pierwsze, za pierwszym razem nie rozumie, to jest spoko, za drugim razem, dobra, jeszcze jest spoko, ale za trzecim razem już zaczynam się mocno, mocno denerwować. No i po prostu, no wiecie, no, pomyślałem sobie, robiłem przecież kiedyś, jak miałem dawno, dawno temu Windowsa, jakiegoś chyba X P K nawet, to robiłem Partition Magic. No i ściągnąłem Partition Magic ósemkę. Myślę sobie, zajebiście, dobra, zainstaluję ją. Zainstalowałem ją i co się stało? Jako pierwsze coś tam mi powiedziała, powiedziało, że jakiś jest błąd i że, że zacznie coś naprawiać. No to dobra, no to kurwa sobie naprawiaj. Ale w międzyczasie wypierdoliło mi chyba blue screena, nie wiem, bo poszedłem do kibla, wracam się i normalnie komputer już jest zresetowany. Myślę, co jest grane, nie? Tak czy owak, zalogowałem się, bo przedtem miałem hasło na kompie. Patrzę, kurwa, ikon nie ma. W sensie ikony są, tylko nie ma No wiecie, tych wszystkich takich ikonek widocznych, są tylko same białe, nie? Myślę, co jest kurde grane, nie? Wchodzę na, na mój, mój komputer, patrzę, a tam tylko dysk C, znaczy dysk, partycja C i E. A wiecie, ja miałem C, D, E. Myślę, co jest kurwa? No i okazało się, że kochany programik Partition Magic, mam nadzieję, że nie będziecie go używać z Windowsem siedem, ale po prostu usunął sobie moją partycję. I jak usunął mi to o godz-, około godziny czternastej, to robiłem, naprawiałem to wszystko do następnego dnia, do godziny siódmej rano, przez całą pierdoloną noc. Sorry, że tak tlnę, ale jak sobie to przypomnę, to tak się denerwuję. No i tak, co, co postanowiłem zrobić? Postanowiłem zrobić tak, że odzyskam sobie po prostu jakimś programem tą partycję. Więc znalazłem jakiś fajny program nawet, znalazł mi tą partycję, włączył mi tą partycję, a właściwie ją zemulował. Z Windowsa nie byłem w stanie włączyć tej partycji de facto. Nie wiem czemu, wypisywało mi, że nie mam, nie mam kurde tego. No tak jakbym nie był adminem. Dobra, włączyłem tą, tą partycję i tak dalej, tym emulatorem całym. No i pomyślałem sobie, że skopiuję z tego D, już porobiłem tyle miejsca i wrzucę to na E. I co się stało? Kopiowanie powiedziało mi, przynajmniej połowę kopiowałem, że zajmie trzysta, chyba siedemdziesiąt czy trzysta sześćdziesiąt pięć dni, czyli rok. No kurde mać. Masakra, no to wiecie, no trzysta sześćdziesiąt pięć dni nie <laughs> będę czekał. No to pomyślałem sobie, dobra, zrobię inaczej, skontaktuję to z Lachem, czyli z moim kolegą programistą, z którym kiedyś chodziłem do podstawówki. Myślę sobie, może wiecie, zrobimy burzę mózgów i jakoś odzyskamy to. Lachu mówi, weź sobie Linuxa i tam w Linuxie powinno ci się odzyskać. No to dobra, no to wziąłem jakiś emulator, przerobiłem go na pendrive'a, włączyłem go i jak tylko włączyłem, to kochany pierdzielony emulator, emulator no, Linux zmerdżował mi, czyli złączył moją partycję C i D, bo uznał, że to jest jedna partycja. Nie wiem, coś widocznie było mega popieprzone w Windowsie przez ten Partition Magic i straciłem de facto wszystkie dane. Zup-, tak jakby mi sformatował, nic nie mogłem zrobić. No to kurwa, no, no co, no już nic nie miałem, już ręce załamane, kurwa, wiecie, wszystkie ustawienia, wszystkie gry, wszystkie kurde zdjęcia, no wszystko, wszystko, wszystko po prostu poszły się jebać. Zainstalowałem Windowsa od nowa. Pomyślałem sobie, że znajdę jakiś program, który odzyska mi dane. Dane oczywiście, oczywiście odzyskałem, ale jeden program odzyskał mi dane częściowe. Jakiś taki totalny szajs. I znalazłem drugi program, który wyobrażacie sobie, że odzyskał mi dane co do sztuki. Co prawda musiałem mieć płatny program, wiecie jak to Polak bierze płatny program. Nie żeby torrenty chodziły i w ogóle, nie wcale. Ale program był tak zajebisty, że odzyskał mi zupełnie wszystkie pliki, jakie były Oprócz tych, kurwa, które były w, de facto w Windowsie. W sensie, on mi je odzyskał, tylko że ja, zanim bym ja się dokopał do tego wszystkiego, to po prostu, wiecie, no wolałem odzyskać tylko to, co naprawdę, naprawdę potrzebowałem. Jakieś tam zdjęcia, które miałem z telefonu nagrane na kompa, jakieś tam, nie wiem, no te programy, które miałem do, do przerabiania, Sony Vegasa, nie, Sony Vegasa odzyskałem, ale nie odzyskało mi właśnie tego konfigu. No i jeszcze jakieś tam inne pierdoły, które miałem, jakieś instale, jakieś tam antywirusy i pierdu pierdu. No i odzyskałem to po prostu, wrzuciłem to na E. No ale kurde, no wiecie, to tak jakby mieć od nowa Windowsa. Czyli nic de facto nie miałem, żadnych gier, nic. Kur... Najgorsze jest to, że właśnie skasował mi się konfig do Sony Vegasa, a tam miałem, miałem, no kurde, miałem taki fajny konfig, wiecie, że przerabiam sobie filmik i on dosyć mało zajmuje i jakość jest świetna. No i teraz będę musiał się trochę pomęczyć z tym cholernym konfigiem. Już coś, coś tam próbowałem, wiecie, a jak się użyje, kurde, tego, tego konfiga z Sony Vegasa, to nie jest to zbyt takie, to nie jest optymalne, to jest to, o, wzięli na odczepnego, dali się. No ale kurde, jakoś mi się udało odzyskać te dane. No i co? No i musiałem, kurde, oczywiście ściągnąć wszystko z tego, ze Steama, więc trochę to zajęło. W międzyczasie miałem tylko jedyną grę, którą było Terraria, którą właśnie oglądacie. Ale to nie <laughs> jedyne dziwne sytuacje, jakie mi się zdarzyły. Kolejna sytuacja podczas nagrywania Windowsa. Właściwie nagrałem Windowsa, wszystko ok było. Ja mam ogólnie oryginalnego Windowsa. No ale co się stało? Okazało się, że podczas aktywacji Windowsa nie przyjął mi tego punktu aktywacji i wypierdolił jakiś błąd. Okazało się, że co? Że kurwa mój Windows ma ograniczoną ilość aktywacji. Czego ja nie wiedziałem, bo skąd miałem wiedzieć? No i musiałem też kombinować, żeby aktywować mój Windows. Kochany kurwa Windows siedem. Nieważne. Dobra, jakie jeszcze miałem problemy? Nie wiem, jakieś tam jeszcze miałem problemy, ale powiem wam inną sytuację, która mi się dosyć niedawno zdarzyła. Ja mam ogólnie telefon w T-Mobile. Nie wiem, czy to jest dobry operator sieci, czy nie, szczerze mówiąc. No ale ogólnie miałem taki pakiet, że miałem pakiet czterysta minut, miałem pakiet jeden gigabajt i chuj, i tyle chyba, tak? Tak, jeden gigabajt internetu, czterysta minut, no i płaciłem pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Pewnego dnia, zresztą niedawno pewne, pewnego dnia, sprawdziłem sobie, że nie mam pakietu jednego giga, a płacę za niego. Napisałem do, czekaj, jak on się, B O A, nie wiem, ja to B O K nazywam, Biuro Obsługi Klienta czy coś takiego. I napisałem do nich, że mam właśnie taki problem i co jest grane, nie? To była godzina dwudziesta druga siedemnaście i odpisała mi jakaś pani, nie, nie powiem wam jaka pani, ale wrzucę wam screena, żebyście zobaczyli, jak pani mi odpisała, ponieważ, nie wiem, No nie wiem, zobaczycie, nie, nie wiem, czy to kurde Polka mi pisała, czy... Nie wiem, ktoś po angielsku odpisał, wkleił do kurwa Google Translator i wkleił, wiecie, z polskiego kurde przetransfolowanego na... Z angielskiego na polski i potem do mnie. Ale przeczytajcie, ja wam to przeczytam. Tak, <clears throat> ale mi gardło męczy. Jest na cholera. Ze względu na późną godzinę nie mogła się z panem skontaktować telefonicznie, wyjaśniam dlatego wszystkie niejasności w poniższej korespondencji. Tak jak tutaj widzicie, nie ma żadnych znaków przy, przystankowych, w sensie przecinków nie ma żadnych. Na dodatek ona nie mogła, tylko nie mogłam powinno być, ale nieważne, nie będę już tego dręczył. Każdemu może się zdarzyć, co prawda pani za to płacą, żeby się jej nie zdarzało, ale nieważne. Jak ja bym kurwa takie błędy robił w pracy, jak ona tutaj, to po prostu by mnie wypierdolili w tydzień. Zgodnie z taryfą, jak pan posiada na konie, ja na koniu nie mam żadnej taryfy, ale nie wiem. Zgodnie z taryfą, jak pan posiada na konie, powinien pan mieć włączoną opcję internetową bezpieczny internet max jeden gigabajt i nie ma za nią odgórnie naliczanych kosztów. Z tego co pamiętam, to dodatkowo płaciłem dziesięć złotych, żeby mieć taką usługę, bo <laughs> normalnie mi chyba dawali dwieście pięćdziesiąt mega, ale nieważne. Ale jeżeli mamy ją na koncie i zaczniemy fizycznie korzystać... Nie wiem, co to kurwa w ogóle znaczy. Czy to jest po... w języku polskim? Ja nie wiem, nie rozumiem tego. Ale jeżeli mamy ją na koncie i zaczniemy <laughs> fizycznie korzystamy z połączeń na telefonie, to naliczanie wygląda następująco. I tutaj jest kurde tam cały cennik, nie wiem o co chodzi. Obecnie ma pan na koncie pakiet za dziesięć złotych bezpieczny internet pięćset megabajtów. Jakim kurwa cudem, jak ja miałem pakiet bezpieczny internet jeden giga i za który płaciłem dziesięć złotych? Który, bez przecinka, odgórnie daje panu możliwość korzystania z internetu z tą jednostką. Jeżeli pan wykorzysta cały li- limit, pasmo jest ucinane i nie naliczamy dodatkowych kosztów. Proszę się zastanowić, co będzie dla pana bardziej opłacalne. Chodzi mi o to, ile pan zużywa w skali miesiąca megabajtów. Czekam na pana odpowiedź, bla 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 bla. No i tak, pani kurwa odpisała mi najpierw, że mam pakiet jeden gigabajt i że mam pakiet pięćset mega. Więc ja kurwa tego nie rozumiem. I, i jeszcze to zdanie, ale jeżeli mamy ją na koncie i zaczniemy fizycznie korzystamy z połączeń. What the fuck? Więc ogólnie się troszkę zdenerwowałem, że pani do mnie nie, nie napisała poprawnie, poprawną polszczyzną. Nie chciała do mnie zadzwonić, bo niby jest zbyt późno, okej. Nie mówiłem, żeby dzwoniła tego samego dnia, ale dobra. Więc ogólnie troszeczkę się zdenerwowałem. Odpisałem jej tak. Pani Aleksandro, polonistą nie jestem, ale jak czytam to, co pani do mnie napisała, to aż się płakać chce. Rozumiem, że język polski to trudny język, ale czy przed wysłaniem odpowiedzi mogłaby pani czytać to, co pani napisała do klienta?
Nic z tej wypowiedzi nie rozumiem. Proszę skierować kogoś, kto lepiej posługuje się językiem polskim, lub proszę o kontakt telefoniczny z jakiegoś konsultanta jutro, to jest piątek i tam dziewiątego chyba stycznia to było. Więc ogólnie skontaktował się ze mną pan z T-Mobile następnego dnia, tłumacząc mi, iż nie mam pakietu jeden giga, ale mam pakiet jeden giga. <laughs> W sensie mam pakiet pięćset mega, ale mam pakiet jeden giga, za który dodatkowo muszę dopłacić trzysta trzydzieści złotych, jak wykorzystam te kolejne pięćset mega. Co kurwa jest dla mnie mega, mega dziwne, ponieważ jak ja wybierałem na tej, na tych ich pierdolonej stronie, wiecie kurwa jak to jest, tam wybiera się abonament czy coś takiego, wybiera się jakieś dodatkowe pakiety i no i się kurwa za to płaci później. No ja wybierałem ten dodatkowy pakiet jednego giga, za który płaciłem dodatkowo dziesięć pierdolonych złotych. To nie jest dziesięć złotych dużo miesięcznie, ale wiecie, no kurwa jak za to płacę, to chciałbym to mieć. Uff, ale dobra. Powiedziałem panu, że chciałbym zwiększyć swój pakiet do nielimitowanych rozmów, bo on, on mi zaproponował jakiś pakiet, więc zapytałem się, jakie ma. Za piętnaście złotych więcej wziąłem pakiet tego jeden giga, wziąłem nielimitowane rozmowy i nielimitowane es em esy, bo ja tego wcześniej nie miałem. Miałem tylko czterysta minut do wszystkich sieci i tyle. Więc wziąłem to i tyle. Następnego dnia powinna ta cała akcja, ten cały pakiet mi się włączyć. Więc włączył się, ale grałem sobie z moim kolegą w Terę i mówię mu, weź mi puść sygnała, bo kurwa ja chyba nie mam twojego numeru. I on mówi, dobra, dobra, to ja ci tam puszczę sygnała i patrzę, jego sygnał jest, w sensie, jego numer telefonu wy-, wypisał się nieznany, wyświetlił mi się nieznany. Myślę sobie, nie, jak to nieznany, kurwa, przecież jak, on ma zablokowane, to na chuj mi sygnała puszcza, nie? No oczywiście... Coś, coś mnie to lekko zirytowało, no i wiecie, no, za, a to, że mam parę komórek jeszcze takich starych, jeszcze te stare numery, czy tam żona nawet ma, no to puściłem sobie sygnała. I wyobrażacie sobie, z mojej komórki również okazało się, że jest nieznany. A ja kurwa nie mam tego zablokowanego. No i oczywiście musiałem do skurwysynów znowu pisać. Powiedziałem, jaka jest sytuacja, oni oczywiście zadzwonili do mnie. I chyba powiedziała mi pani, że proszę się już nie martwić, wyłączyliśmy to, żeby każdy, który tam, że jest nieznany, tylko wszystko teraz będzie okej. No to dobra. No to myślę sobie, okej. Tam powiedziała, że chyba w przeciągu pół godziny powinno być już okej. No to myślę, no to super, nie? No to poczekamy. Poczekałem te pół godziny, nie pamiętam w ogóle, czy czekałem te pół godziny, tylko chyba wziąłem sobie później, godzinę czy półtorej później. Telefon zadzwoniłem na swój, na ten swój właśnie numer. No i patrzę, o, wyświetlanie mi numer, zajebiście. Oprócz tego przyszły mi es em esy z informacjami tam, że zmieniłem y, pakiet, że tam kurwa jakieś dodatkowe roamingi, pierdu, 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 pierdu. No i przyszło mi coś takiego, wyświetlanie numeru zablokowane.
Ja myślę sobie, ale jak to kurwa zablokowane? Przecież ja nie chciałem, żeby mi blokowali mój numer, żeby mi wyświetlał. Okazało się, że jak zadzwoniłem z mojej komórki, tą, którą używam na co dzień, na tą drugą komórkę, to faktycznie mój numer jest kurwa zablokowany. W sensie tak, że nie wyświetla go, ten clear cały, nie wyświetla innym ludziom. Myślę sobie, ja pierdolę, co za kurwa pacany tam pracują. Mówię wam, jakbym ja w swojej pracy tak pracę wykonywał, wyjebaliby mnie. Kurwa, wyjebaliby mnie, no po prostu wyjebali. No ale dobra, olałem skurwysynów, pomyślałem sobie, dobra, wejdę na ten, bo wiem gdzie to zmienić, na T-Mobile, na to konto moje kurwa online. Wszedłem na to konto, zmieniłem to sam, bo to akurat można było zmienić. No i kurwa już wszystko działa. Chyba wszystko działa, bo tam jeszcze mam jeden problem, bo mam taki jakiś dodatkowy pakiet stu kurwa megabajtów do sieci, do sieci U E, Unii Europejskiej, czy coś takiego. Więc muszę jeszcze do skurwysynów zadzwonić, co to jest za pakiet, bo ja go sobie nie chciałem. I jak sprawdzam, to mam de facto ten pakiet nieaktywny. Więc nie wiem, bo on jest dodatkowo płatny. Nie wiem, czy oni kurwa nagle powiedzą, pan, pan to chciał, pan to kurwa płaci za to, bo ja tego nie chciałem, nie? O, o Jezu, ale się już nagadałem, sorry, że tak mówię, ale wiecie, no naprawdę, naprawdę gardło mi męczy. Postaram się dla was specjalnie nagrać za jakiś czas coś. Musicie mi naprawdę, naprawdę wybaczyć, miśki. Jestem, no nie wiem, no gardło mnie tak męczy. Nie wiem, czy to przez żołądek. Byłem ostatnio u laryngologa i nic kurwa z tego nie wyszło. Ale powiem wam jeszcze jedną krótką historię. Kupiłem sobie nową kartę graficzną, więc wszystko o wiele, wiele lepiej mi chodzi. To jest Gigabyte G T X dziewięćset siedemdziesiąt cztery chyba gigabajtów, cztery giga ramu ma ta karta. Chodzi całkiem, całkiem spoko. Na dużych obrotach słychać ją tak jakby, kurde, odkurzacz z daleka gdzieś tam odkurzał. Jakby moja żona w łazience, powiedzmy, odkurzała. Wiecie, taki yy, lekki taki dźwięk, nie? Ale jest ogólnie okej. Z początku myślałem, że nie wejdzie mi ta karta, bo to była chyba najlepsza karta, jaką mogłem wybrać w mojej wadze cenowej, powiedzmy tak. Były jeszcze M S I i były jeszcze jakieś inne Asusa, tylko one były słabsze i niby były cichsze od tej, ale ja nie zauważam, żeby ta, ta karta w ogóle była głośna. W ogóle jej nie słychać, nie wiem. Ale ogólnie ta była najmocniejsza i ta była wyjebiście, wyjebiście wielka. W porównaniu, no to jest jedna trzecia dłuższa karta od mojej. Ogólnie sprawdziłem, ile wchodzi do mojego, do mojej obudowy. Do mojej obudowy wchodzi podobno trzysta dziesięć milimetrów karty graficznej. A ta karta ma trzysta dwanaście! <laughs> Więc ogólnie poszedłem do sklepu, a sprawdziłem w internecie, że jeden gościu mówił, że ma dwieście dziewięćdziesiąt osiem milimetrów rzeczywistość, rzeczywistej wielkości w środku, w kompie. Poszedłem do sklepu i pytam typa, jest, wiecie, jest tuż, kurde, po pracy poszedłem, jest już prawie ciemno, oni o osiemnastej zamykają, już tuż przed osiemnastą, w pizdu ludzi w tym sklepie, bo sklep jest naprawdę, naprawdę tani. I tak, i pytam jednego typa, bo było dwóch, czy ta karta mi wejdzie? On się pyta, jaką mam obudowę. Ja mówię taką i taką i że ta karta ma trzysta dwanaście podobno milimetrów według producenta, a ja mam trzysta dziesięć milimetrów miejsca. Czy ona wejdzie? A on mówi, nie, nie wejdzie. A ja mówię, ale jakbym na przykład wymontował sloty na, na S S D, bo wiecie, mam sloty na S S D zaraz obok karty, a pod spodem mam sloty na H D D, ale tam dodatkowo te, mam te profile, które mogę włożyć w te S S D, więc nie ma, nie ma problemu z tym, nie? On mówi, nie, nie może pan wymontować, nie. A ja mówię, dlaczego? On, bo to jest na nity. Ja mówię, ale co z tego? Przecież ja mam kombinerki. I normalnie wyobrażacie sobie, gościu na mnie się patrzy, kurde, jakbym nie wiem co zrobił i cały sklep w śmiech, normalnie ryk po prostu leją z typa i ze mnie. I kurde, wiecie, no wziąłem tą kartę, oni mi powiedzieli, niech pan się nie martwi, weź pan tą kartę, kup pan. Oni są tacy, tacy goście, wiecie, w sklepie, że jakby, nawet jakby nie pasowała, to mógłbym wrócić i, i wziąć inną. Naprawdę sklep jest bardzo dobry. Polecam P C Projekt w Krakowie na ulicy Starowiślnej. Goście mają bardzo, bardzo tanio rzeczy. Nigdy jeszcze z nimi nie miałem problemów. No, gdzie nie, gdzie mają te, te ceny troszkę droższe niż inni. No ale ja biorę tylko te tańsze rzeczy niż w innych ten, więc nie mam z nimi problemu, naprawdę. No i ogólnie wziąłem tą kartę. Pierwsze co zrobiłem, jak wsiadałem do samochodu, to przypierdoliłem, <laughs> przypierdoliłem, kurwa, drzwiami w kartę. Przynajmniej w opakowanie, na szczęście. I lekko je rozdarłem. Więc wiecie, byłem tak kurwa podniecony pewnie nową kartą, że po prostu nie wiedziałem co robię. A ona jest tak wielka, że jak wchodziłem do samochodu z tą kartą, to w, w nią jebnąłem. Ale nic się nie stało, tylko tam troszkę pudełko tam się tam zgięło, powiedzmy, czy tam oberwało lekko, nic tam się nie stało. Przyszedłem do domu, wyciągnąłem swoją starą kartę, patrzę sobie, kurwa, będzie ciężko, nie? Wsadziłem tą kartę i wyobrażacie sobie, chyba pięć milimetrów miejsca mi jeszcze zostało do, do tych slotów S S D, więc ogólnie jest git. Zamontowałem, potrzebowałem jeszcze dwa cholerne, y, tego, kable napięcia dodatkowe do, do wentylatorów, bo tam aż chyba trzy wentylatory są. Ale karta chodzi pięknie, nie wiem, po chuj tam dali, kurwa, to światełko, które się tam świeci i Windforce chyba tam jest napisane na tym i się świeci światło. Ja mam taką obudowę, żeby nic nie widać, jak najmniej światła na zewnątrz, więc ogólnie ja, ja nie lubię szpanować za bardzo kolorkami, nie wiem, po chuj to jest w ogóle zrobione. Jakbym potrzebował, kurwa, kolorków, to sobie kupię żarówkę i pokoloruję, nieważne. Tak czy owak, bardzo, bardzo fajnie chodzi. Mówię wam, na ultra, Battlefield cztery na ultra, między sześćdziesiąt a sto dwadzieścia F P S-ów mam. I to na ultra, na full, kurwa, detalach totalnych, więc chodzi zajebiście. Nie wiem, jak będzie przy nagrywaniu, ale mam nadzieję, że okej. Terraria, którą właśnie oglądacie, też chodzi całkiem zajebiście i też jest fajna. Gra jest naprawdę, naprawdę fajna, ale pomyślę, pomyślałem sobie, że załatwiłem mojemu znajomemu Bieniutkowi, z którym kiedyś dawno, dawno, dawno grałem w różne gry i nawet macie chyba u mnie na kanale DayZ, jak razem graliśmy. Załatwiłem mu klucz do, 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 do DayZ Nie, DayZ, ja mówię Don't Starve Together, czy Don't Starve coś tam, do multiplayera, więc myślę, że nagramy tego Don't Starve'a, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie fajnie, mam nadzieję, że będzie ok i mam nadzieję, że będziecie chcieli kolejnych historii słuchać i kolejnych gier oglądać ze mną i grać ze mną, więc miśki, mam nadzieję, że pójdą łapy w górę, jeżeli wam się spodobało i do zobaczenia następnym razem.